To jest ten młodziutki gołąbeczek, którego przyniosłam. Taki, no, jadł mi tam z ręki i, i go przytuliłam tak i, i szkoda mi się go zrobiło, bo takie te piórka też ma. No i on jest taki, już zupełnie inaczej wygląda. Tu do gołąbków chce iść i w ogóle, no teraz się trochę za, za, y, z, zapchał. Jadł ziareczka. Zaraz mu dam wody. Tutaj próbuję mu posprzątać. Dostanie kontenerek większy albo klatkę większą, zobaczę. Może kontenerek mu dam większy, żeby miał swobodę ruchu. A tutaj jest z kolei ten gołąbeczek, który te dwa palu, palce takie, no patyczki w zasadzie się zrobiły i żeby mu tutaj bezpiecznie, bo ta nóżka taka opuchnięta była, żeby mu tutaj bezpiecznie odeszł. Już jeden odszedł, on tutaj chciał się wydostać, jakoś o klatkę chyba zawadził, ale tak bezpiecznie. No, jeszcze jeden został. Już nóżka dużo, dużo lepiej wygląda. No, taka była gorąca. To ten gołąbeczek z tą biedną nóżką. Tutaj to był goły kuperek, nóżka była kontuzjowana, już gołąbeczek jest w zasadzie na wylocie. Jak się zrobi cieplej, to już od razu jest tutaj wypuszczony z okna, bo to jest z mojego terenu. Targusia tam podgląda i coś, cośkolwiek zagaduje. Ma tu towarzystwo z tym gołąbkiem. A tutaj lotnik w kontenerku akurat schował paluszek, ale jest ok. Mam nadzieję, że tam będzie wszystko ok. On jest chwytny, chwyta tym paluszkiem. No, powinno być dobrze. Tak. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. No i to jest kolejny dzień rano, od rana. Oczko już jakie żywe, jak fajnie i tutaj do gołąbków chciał zaglądać. Włożyłam go do kontenerka, troszeczkę go umyłam, bo takie te piórka miał coś nie bardzo, takie, takie no czuć go czymś, więc umyty jest też gołąbeczek właśnie po kąpieli, wysuszony, no i siedzi sobie w kontenerku. Ziareczka to przeważnie kukurydzę tak łykał, kukurydzę. No. Tak się prezentuje. Nieraz to wystarczą dwa trzy dni, żeby wzmocnić gołąbka, no ale ponieważ jest zima i on jeszcze tutaj tak popatrzy na tego pióreczka, jak to będzie. I ogólnie no tutaj dłużej będzie gołąbeczek trochę.
Dziubulka mała. Tak, oczko już zupełnie inne, takie, taki, no, takie żywe takie. A tak to przymrużył te oczka, te skrzydełka opuszczone, a skrzydełka ma już ładnie do góry. O. A tego gołąbka sobie obejrzałam dzisiaj dokładnie, bo tam było pytanie o zmierzwione piórka. No widocznie od łapania, bo tak to nic nie widać. Został oczywiście obsypany, tak no, profilaktycznie nazwijmy to, bo nie wszystko widać, no, oprócz piórojadów. Może mogą być te właśnie te ekopasożyty, czy, czy nie wiem jak to zwał. Także jeżeli były, to, to już nie ma. Na chwileczkę tutaj w taką wąziutką klatkę, bo tam czyszczę tamtą. No i chciałam właśnie obejrzeć. E, piórka są, wszystko jest ok. Wszystko u gołąbeczka ok. No ta noga niestety. No niestety dwa paluszki, jeden już odpadł, jeszcze jeden martwy odpadnie. Ale bezpiecznie, nie musi lądować gołąbeczek, nie musi nadwyrężać tej nóżki. No. Pozdrawiam. I już kończę filmik, żeby nie przedłużać. Ten z ogonkiem gołąbeczek odrośniętym to już czeka tylko, żeby było troszeczkę cieplej. Będzie wypuszczony.